Cześć, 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 z tej strony Guinamo i witam Was na lotnisku w Łodzi, czyli E P L L Lublinek albo Port Reymonta, zwał jak zwał. Dzisiaj będziemy robić sobie poradniczek z Microsoft Flight Simulatora, a dokładnie z obsługi samolotu Daher T B M dziewięćset trzydzieści. Więc startujemy. A więc na początek schowamy sobie stery. Standardowo, jak to już w symulatorach, chowamy sobie stery, żeby nam nie zasłaniały i na samym dole na początek mamy przełącznik paliwa. Najważniejsza rzecz sprawdzić, czy nie jest w pozycji off. Jeżeli jest w pozycji off, no to od razu ustawiamy go prawy, lewy, żeby potem nie było zdziwienia, że samolocik nam się nie chce uruchomić. Kawałek wyżej mamy oczywiście przepustnicę, ustawienie klap, mieszankę oraz trymer. Potem dalej wyżej mamy ekrany związane z nawigacją, obsługą systemów samolotu i tak dalej. Obok po lewej stronie mamy system hermetyzacji, przepływ powietrza w kabinie, podwozie. Potem pod sterem mamy parking, e, tfu, parking, e, hamulec postojowy i po lewej stronie całkowicie mamy system odladzania. Przechodząc wyżej mamy panel klimatyzacji, e, główne ekrany Garmina tysiąc, panel e, autopilota, e, o którym będziemy mówić w następnym odcinku, w którym będę Wam opisywał, jak ustawić plan lotu, jak ustawić autopilota w tym samolocie. Oraz na samej górze nad szybą mamy główny panel związany z zasilaniem i obsługą podstawowych systemów samolotu. Dzieli się on na światła zewnętrzne, gdzie mamy przełącznik świateł lądowania i światła kołowania, włączniki świateł zewnętrznych, gdzie na początek włączymy światło błyskowe stroba. Następna sekcja to jest oświetlenie kabiny, czyli mamy podświetlenie panelu, e, wszelakie żarówki, które się znajdują w kabinie, podświetlenia pasażera oraz pilotów. Dalej, sekcja zasilania. W sekcji zasilania mamy dźwignię awaryjną, którą musimy przesunąć w górę, żeby odblokować e, wszystkie systemy. I teraz tak, mamy dwa przełączniki. Source, czyli źródło, którym możemy wybrać off, battery, czyli akumulator, oraz G P U, czyli zasilanie podpięte z zewnątrz. No w tym wypadku nie używamy zasilania zewnętrznego, więc przełączamy się na battery. Drugi przełącznik generator, czyli alternator, urządzenie generujące prąd z pracującego silnika, dzięki czemu nam się akumulatory ładują. Oczywiście standardowo off, main, czyli podstawowy i standby rezerwowy, ustawiamy na <clears throat> maina. Następna sekcja, engine start, czyli mamy tutaj zapłon oraz rozrusznik. Zapłon zostawiamy w pozycji auto, rozrusznik na razie nie ruszamy. Dalej mamy paliwo, ustawiamy A U X B P, czyli dodatkową pompę paliwa ustawiamy na on.
E, sprawdzamy, czy Fuel Selector jest ustawiony na manual i w tej chwili możemy przejść do e, startera. W starter klikamy na dwie sekundy na on i schodzimy na panele niżej i obserwujemy wartość N G tutaj. Gdy osiągnie ona dwanaście, poruszamy delikatnie przepustnicą, żeby nam się ustawiła w pozycji idle i ulega silnik rozruchowi. W momencie, gdy wartość N G osiągnie wartość pięćdziesiąt jeden, wyłączamy zapłon. Dajemy z auto na off. Osiągnęliśmy to. Ustawiamy sobie zapłon na off. I gdy I T T osiągnie osiemset dwadzieścia stopni, znowu przesuwamy na chwilę przepustnicę do przodu, żeby przeskoczyła nam na kolejną pozycję. Odczekujemy chwileczkę. I możemy przestawiać przepustnicę tak, żeby nam przeskoczyła na drugą stronę i cofamy. W tej chwili przepustnica z przepustnicy idle, e, po prostu została przestawiona w przepustnicę idle taxi, czyli gotową do użytku przed startem. Gdy już to wszystko zrobiliśmy, wyłączamy dodatkową pompę paliwa. E, dajemy ją na auto. Fuel selector ustawiamy na auto. Dalej mamy sekcję jeszcze A P Trim. Jest to autopilot trymery. Ustawiamy oczywiście na on, żeby nam normalnie działał poprawnie autopilot. Teraz rzeczy takich, które są jeszcze do sprawdzenia, mianowicie schodzimy sobie tutaj na panel odladzania i mamy tutaj test kontrolek. Wciskamy, sprawdzamy, czy wszystkie kontrolki się świecą jak trzeba. OK. Jak się świecą, oczywiście odpalamy pitoty, podgrzewanie i separator bezwładnościowy na razie odpalamy. Teraz przechodzimy do sekcji podwozia i sprawdzamy testem kontrolek, czy działają poprawnie kontrolki podwozia. Wszystko działa poprawnie, więc tu możemy przejść dalej. Teraz dalej mamy hermetyzację. Ustawiamy ją na auto. Po ustawieniu hermetyzacji na auto, na dobrą sprawę po zwolnieniu hamulca, samolot jest gotowy do pracy. W ten sposób uruchomiliśmy samolocik. I co? W następnym odcinku omówimy ustawianie planu lotu, obsługę autopilota, ustawianie autopilota, e, omówimy systemy M F D, które tu się znajdują i pokażę Wam, jakie parametry są potrzebne do wystartowania tym samolotem oraz do lądowania. A tymczasem pozdrawiam Was, zapraszam do subskrybowania, zostawiania łapek w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!